Masz? Kuba, jeszcze raz.
Żygieło. Przez ży z kropką.
Ale wiesz, tam jest Krystian tym całym szefem, więc nie wiem, czy cię nie wyrzuci, więc...
Dobra. Dobra, najwyżej mnie wyrzuci. Nie wiem, bo on zawsze sobie gówno się czepia, co nie?
On po imieniu cię zna?
On? Raz był na takiej grupie, co nie? Jak go dodali, co nie?
No.
No to od razu mnie zaczął wyzywać.
A czemu wy się nie lubicie? Ja nie wiem, nie rozumiem tego.
Nie wiem.
Tak, no ja pierdolę. Zamiast kurwa być wszyscy friends, to ja nie wiem, jakiś bagno się robi.
O tak, Metal Gear Solid mi się zainstalowało.
Idziemy z nimi, pchamy ich.
Ale ktoś debil.
Dobra, Reinhardt, dawaj, puszujemy.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Co ja zrobiłem?
No, zjebałeś.
No. Ty, bo jakiś szansa mi tu. Nie, ja potrzebuję heala, co nie?
Napaliła się na jedną Zarię, która miała low, nie? A dostała od Genjiego.
Dobra, chodźcie, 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 dawajcie. Lecimy. Lecimy!
Au, budowa wjeżdża, budowa.
Lecimy! Budowa! Dobra.
Ale jej rozjebaliśmy. Co to było? Jeden push i zoba. I tak mamy grać.
Dawaj, Makowski, dawaj, lecimy z nimi. Dawaj, lecimy z nimi.
Już lecę.
Oj.
Chłopie, to co my teraz zrobiliśmy, to jest kurwa ogień z dupy.
Więc bo ja tego Krystiana. Ja w sumie wiesz dlaczego tego? Wiesz dlaczego tego? No, ja go za bardzo nie lubię, tak? Dlatego, że on jak w tym klubie mnie wyzywał, no to tego. Wyzywał mnie, że jestem biedakiem. I się pochwalił swoimi pejsowkradami i wyzywał mnie, że jestem biedakiem. Nie?
Aha. No to wiesz.
Chłopie, ja takiego czegoś nie toleruję.
O!
Ja. Dobra, ale żyjemy.
Fajnie.
Ale to było takie, wiesz, no, dali my im. Znaczy nie, to teraz to mnie rozjebali ładnie. <laughs> No, że oni mogą jeszcze coś zrobić. Drugi push i jesteśmy tam, nie? To jest najlepsze.
Mają moje DPS, nie? Nie, mają moje DPS, w tym jest problem. Dawajcie piacie combo robimy, ale... No, tak też. A, super.
Ale gwiazdorzy, ale gwiazdorzy, ale gwiazdożyło. Ale gwiazdorzą, ale gwiazdorzą, chłopie. Menele jak chuj. <laughs> Puść tylko Krampka. Krampek to taki pitbull. <laughs> Ja.
Nie no, Krampek dobry jest tym Genjim. W ogóle skąd macie takie duże levele, a macie tego goldy i silvery?
Kurwa, z kątowni, bo gramy z takimi frajerami jak ty, kurwa.
Używaliście goldy? Ze mną?
No serio, no bo tak gramy z takimi właśnie silverami i tak spadamy.
No.
Ja miałem 2,5 tysiąca, chłopie, na tanku.
Jo.
I przegrywamy. Nie mówię, że jesteś frajerem, sorry, ale no, wkurwiłem się. No bo tak właśnie gramy z silverami, o to chodzi. Jak ludzie mają silvery albo brązy, to nam obniżają rangi i wtedy jest jeszcze gorzej. Teraz już wiesz?
No tak, tylko że ja się powinienem się cieszyć, że grasz z takimi, ponieważ tego się na nich tylko boostujesz.
Tak, tylko że nie wiem, czy ty wiesz, ale na takich właśnie silverach i brązach są smurfy, nie? To nie grają ludzie, kurwa, z
No.
No.
normalnymi, kurwa, rangami. Więc też jest ciężko, kurwa, to się wybić ze silvera, kurwa, zjebanego. Ci powiem, że lepiej mi się grało na platynie, bo łatwiej jak chuj.
Dobra, spokojnie, jutro.
O, na platynie to tak gramy jak teraz, o. Wszyscy ogarniają tak jak tu teraz. Robią swoje i tyle.
No jak ja gram na diamentach i smurfy kwiatka, co nie, to tak ładnie się gra, co nie?
Proszę. No to właśnie mówię, no to jak grasz na silverach, to jest sobie...
Dobra, Norbi, dawaj robimy ci tego golda.
No, myślę, że tu zrobię tego golda, ale... Ej, wiesz co jest najlepsze, Makowski? Że ja miałem golda, tylko że ja po tym wygrałem ile? 3 mecze wygraliśmy, 2 przegrałem i dostałem jeszcze mniej niż miałem. Pff. Więc overall jest zjebany. No dobra, spoko. A ile, co miałeś wcześniej?
O, no to jak będziesz miał, no to dostaniesz stówę więcej, to będziesz miał 2400.
Nie, nie, dostajesz się więcej, wiesz, bo te mecze chyba dwa razy więcej i też w tych kwalifikacyjnych się liczy pod uwagę, jaki miałeś medal i tak tam już tam kierowałeś.
Tak.
Bo chodzi o to, że ile się tam wywaliłeś.
Nie, ej, Szmula w tym sezonie się liczy tylko wygrana i przegrana.
No nie, bo medale też się liczą.
No nie, no nie. Liczy się wszystko pod uwagę.
Medale teraz nie tak za bardzo, ponieważ ja dziś...
No to dobrze, dobrze, no to jeżeli się nie liczą, to wytłumacz mi, dlaczego są ludzie, którzy na przykład mają trzy wygrane, albo cztery wygrane i jeden lose i na przykład byli kierowani przez jakieś platyny i nie mieli żadnego medalu i wylądowywują z jakąś rangą słabszą.
No właśnie.
Nie wiem, ja tam nic nie robiłem przez cały mecz i miałem 5 wygranych i 200 punktów mi to skoczyło.
No, taką jak ja. I...
No to ty tak miałeś.
No. Chodź. A mi ci dobrze w sumie Reiner idzie.
Ale to jest moim zdaniem dobre. Moim zdaniem to jest dobre, że wszystko brane pod uwagę, bo na przykład w R6 to jest rozwalony te rankingowe.
Tanka im zjechałem. Zjechałem im Reinhardta. No dobra, super.
W R6 to jest takie powalone. Na przykład może ci wyjść cały team i gra tak czy jak uzna, że przegrałeś, no nie? I nie będzie ci jakby brała pod uwagę, że cztery osoby na przykład wyszły i byłeś sam.
Ty, bo oni nam tu pchają, a wy se gadacie, nie? Oni już są na następnym punkcie, no super.
Mhm.
No jak tam, bo widzę, że tutaj sobie...
Dobra.
Dobra, niech se dopchają, niech wypierdalają na ryby z tym chopie pointem. Oni...
Kurde, na heala nie dostaję.
Chyba dlatego, że się zagadaliśmy.
Bagiet.
Ej, co oni tu robią? Oni tu nic kurwa nie robią, powiem ci tak szczerze.
Dobra, wjeżdżamy, dawajcie. Oj, umarłem.
Krampka to tylko puścić jak takiego pitbulla. No mówię, no kurwa, on to jak leci, to normalnie się nie... O, taki pitbull hopie, nie? Jemu tylko dać bańkę, hopie ulta i chuj rozpierdala wszystkich. A ja mogę siedzieć na poncie i se machać.
Nie, mi tarcza. O, ładnie.
Wow, a żeś teraz pocisnął, nie?
No.
Przecież oni hopie są, oni są zmiażdżeni, nie?
Playoff.
To jest kurwa. Posrołki. <laughs>
No. <laughs> Nie wiem, ja tam na payloadzie stoję, to nie?
Nie wiem, ja to ogółem tu ich napierdalam, nie? Bo to co chłopie to...
No bo co ulty ładujecie na nich? Nie wiem, ja tam heala to potrzebuję. No heala potrzebuję przez cały czas. Nie dostaję heala.
Ale powiem ci, Makowski, dobrze grasz na tym tanku, nie?
No ja leżę.
Mnie osłaniasz jak chuj.
O.
Przejdzie opona od Passata.
Ale mnie chuj przygwoździł, nie?
Opona od Passata leci.
On czeka na mnie, czekaj.
Jezus, chłopie, jak ty poleciałeś!
Jesteś?
No wiem właśnie.
Jesteś? Krampek jesteś?
Nie wiem, dobra, wracam. Dajcie heala, dajcie heala. Dajcie heala, no błagam, dajcie heala.
Ałaj, ałaj, ałaj. No właśnie, ja też nie miałem tego kilo.
O, jakiś heal? Jest kill, przyjdzie.
Dobra, rozjeb ich tam. Kurwa, bo... Ty, oni mają trzy... Jak oni to robią? Przecież my tu im... Ja, obsrołki.
Miał double shielda.
No właśnie, no, nie, już teraz to nie dopchają szybciej, ale...
No nie mogą dopchać szybciej.
No nie.
Nie ma szans.
Ale dobra, zróbmy dla nich 2 minuty jakieś, co nie? Albo nawet i mniej. Nie wiem, bo oni faje mają, co nie?
Najlepsza jest taka, że...
Więc wiesz.
Dawaj, kogoś tam, kurwa...
Dobra.
Co to było?
Ale nas rozwalili.
Nie wiem, ja się tam przytrzymałem, co nie? Ja, on pod słodziaka gra. Ja to widzę, on pod słodziaki gra, więc im to nie ujdzie tak, tak szybko. Tak. Gdzie ty jesteś? Idź tam na Hagie. No co za gościu? Nie ma.
No to ułomny był ci powiem.
Daj ci chwilę. Daj ci chwilę. A dobra, mieliśmy się kompować, ale dobra. Ale dzięki, Norbi, mnie uratowałeś. Dobra, wygrał, miał Mercy swojego przydupasa. No, Mercy go leczyła.
Uważajcie Mercy plecy.
Dobra, wycofujemy się.
No, ale ja w sumie jestem głupi, bo ja Mercy plecy, to na tam Mercy może zrobić.
No, może zrobić ninja.
O, ninja i z łokieta, co nie? 5 HP.
Dobra, o nie, myślałem, że go zrzuciłem już.
I szmula, weź chodź tu, daj mi chwila.
No, już idę.
No dobra. A ich tam pozamiatałem trochę. Niech się kurwa wysrają. Ty, to ja się skitram, ej. Ja się skitram, słuchaj, ja się skitram i czekam na nich. Dobra.
Dobra.
Oj, umarłem. O! O, ale ich zgwałciliście tam.
Jezu.
Ale chłopie, co to było? Ale się zesrał. Majtasy.
Oni pod Cudziaka grają, ja to widzę już, oni pod Cudziaka grają.
<laughs>
Oni im tego, na pewno.
Wypierdalaj, chłopie, stąd, kurwa, nie bij mi moich ludzi.
A wiecie, że ten Reinhardt, ja mamy tego samego Reinhardta to w tamtym meczu? Jest ten sam Reinhardt. Ty, bo ktoś to pcha! Ej, on ich pcha.
Uwaga.
Ja nie żyję, nie?
Cinkciarze.pl, kurwa.
Dobra, ładnie macie.
<laughs>
Drżyjcie emotki.
Dobra, spoko.
Kurwa, no normalnie czwarta wygrana. Czepiaczek, nie wychodź. Jeszcze graj jeszcze jednego.
Na DPS-ie co masz? Masz golda. Na język. Nie?
Ładnie.
Albo platynkę. Tak dobrze. Ja, w sumie może być platynka. Nie wiem. Ja obstawiam, że... Nie wiem. Mi się wydaje, że tak...
Nie wiem, czy miałeś złoty medal, nie wiem, czy go dałeś.
<laughs> Nie wiem. Jak gra się stroluje, to gold 2300. Może tak 2 2500 może będzie. Jak 5 wygranych, to 2500.
Ta, będzie miał 2500. Ja miałem 5 wygranych i chuje miałem. A ja mam kurwa golda wreszcie. 2000 równo. Ja też. Ale ładnie. Dobra.
<laughs>
Ja.
To dobra, to Czepiaczek, ty nie grasz, tak? No to wyjdź.
Ale czekaj.
Czekaj, ja dam lidera temu. Jak on ma?
Czy już kończysz?
No to hajo.
Już kończysz?
Ta, on włączy.
To ja sobie zagram DPS-em.
Nie.
Dlaczego?
A Makowski? A nie, to dobra. To graliśmy. No.
Jakby ile mam na chwilę zobaczę. 2,66.
Oh shit, here we go again.
W ogóle w tym sezonie chcę zrobić 100 godzin, co nie? Czas rozgrywki.
Jestem.
Dobrze.
Wiecie, kto to
Karbit? Nie wiem. Tak?
To ładnie. Może sam grał, nie? Mhm. Bo ma...
Postacie Genji w ogóle, co nie? Tak, Goldie powyżej. Dopiero.
Genji?
Skillowe postacie.
Na wysokich?
No, Genji na przykład.
A dlaczego?
Nie, nie, nie. Moim zdaniem skillowe postacie najlepiej się gra Gold i powyżej.
Dlaczego? Nie rozumiem.
Ja też właśnie.
Dlaczego? Dlatego, że będą dużo ci kontrolować wtedy, co nie? Bo zawsze się gra no skillami na niskich rangach, na przykład jak Reaper.
A przecież na niskich rangach, jak się gra skillową postacią, to jest łatwiej.
No właśnie nie. Gra. Znaczy jak cię dzieci kontrują, no to tego.
No.
No to wtedy wiesz. Jest średnie, ale jak weźmiesz no skilla, no to oni nie mają sobie szans.
No dobra, ale na wysokich rangach bardziej cię będą kontrolować, bo będą wiedzieć, co jest, co
Tak.
Tak, ale wiesz, że jak nie będziesz miał z nimi szans, albo ci coś będą robić, no to bierzesz takiego Reapera.
kontruje co i... Mów wyraźnie, bo cię nie rozumiem. Mów wyraźnie, bo cię...
Bierzesz Reapera wtedy lub Junkrata i nie mają znowu szans.
No i co, ale tak jak się lepiej gra z skillowymi postaciami na niższych rangach, to że nie skillowi...
Nie ja się sam o tym przekonałem, grałem Genjim cały czas, no i tego, no i nic z tego nie wyszło. Zacząłem grać Reaperem i Junkratem, tego, od razu.
No bo jesteś słabym Genjim.
Ale to bo to trzeba umieć grać Genjim, to jest po pierwsze primo.
No ja mainuję Genjiego, dobrze nim gram normalnie, bo
Chłopie, ty wszystko niby mainujesz. Co ty mainujesz?
nie mainuję wszystkiego.
Co chwila słyszę, że coś mainujesz.
Co niby powiedziałem? Na pewno Genji, ja Genjiego zawsze mainuję.
Od zawsze?
Ja mainuję trzy postacie.
To mainujesz Genjiego, jesteś gównem w nim, okej.
Mhm, tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty wcale lepszy nie jesteś Genji, co nie? Tak,
I nam da Radoma.
jak weźmiesz Zeniata, to się... O, dobra, to jednak nie.
Dobrze jest.
<laughs> No. Jak nie bierzesz to.
Genjiego?